Co to? Nudne! No to jest nudne! Po prostu. Ej.
No to jasne, nudne. Przed chwilą się tego bałaś.
Aha. Ej. Gdzie to poleciało?
Szukaj tego. Patrz, gdzie to leci.
Eee!
Weź wyleź na powierzchnię. Się chyba zgubiłyśmy.
Boję się.
Dobra, Jezu, gdzie my jest? Weź idź na lewo. Aha, na lewo nic nie ma.
Eee!
To jest poszukiwanie... Yy...
O, do kogo ty gadasz?
Nagrywam. Ale, ale to, to nie będzie na YouTubach. Cuda na kiju w Minecrafcie na PlayStation trzy.
Co tutaj?
Zejdź tam, zejdź tam, zejdź tam.
Gdzie?
Zejdź tam. Po schodach w dół.
Ale schody.
A tu nic nie ma. <laughs>
A może tutaj specjalnie tak jest zrobione?
Chyba nie, chyba tu nic nie ma.
Tylko ziemia! Nie ma jak to dobra ziemia.
Dobra. Idź dalej. Idź dalej.
Cuda na kiju w Minecrafcie są.
Tutaj nic nie ma.
Nie ma nic podejrzanego.
I, idź do drzwi.
Tutaj już jest.
Idź do taki F N A F.
Już mnie nie strasz. O. Jestem królową, oto mój tron. Czekaj, mój tron będzie z kresu. Kres, kres, wszędzie kres. Nie, mój... Jestem królową kresu.
Tu nic nie ma.
Pokłoń się. Jestem w świecie widmo.
Nie, ty jesteś w bloku.
Chyba tu utknęłam.
<laughs> Zniszcz blok.
Jak to pięknie. Jaki troll. Czy ja mam halucynację?
Mówiłem, że jesteś w bloku.
Gdzie jestem?
Żegna.
Która jest godzina? Bo ja mam szesnaście siedem.